10 tysięcy złotych dla zbieraczy jagód. W tym kraju to norma. Szwecja, ile wynosi średnia pensja? 10 tysięcy złotych dla sprzątaczy i zbieraczy jagód. Średnia pensja w Szwecji wynosi 35,3 tysięcy koron brutto ok. 15 tysięcy złotych. Mediana wynosi 31,7 tysięcy koron brutto ok. 14 tysięcy złotych, wynika z danych szwedzkiego Urzędu Statystycznego. Na zarobki rzędu 10 tysięcy złotych miesięcznie mogą liczyć m.in. kasjerzy, sprzątacze i zbieracze jagód. Najwyższe zarobki osiągają szef w banku lub firmie ubezpieczeniowej 143,3 tysięcy koron ok. 63 tysięcy złotych, makler finansowy 102 tysiące koron ok. 45 tysięcy złotych, dyrektor generalny urzędu 92,6 tysięcy ok. 40 tysięcy złotych oraz lekarz ze specjalizacją 78,7 tysięcy ok. 34 tysięcy. Najniższe pensje otrzymują pracownik kawiarni 22,3 tysięcy koron 9,7 tysięcy złotych, pracownik sektora usługowego 23 tysięcy koron ok. 10 tysięcy złotych, kasjer w sklepie 23,9 tysięcy koron ok. 10,6 tysięcy złotych, sprzątacz 24,2 tysięcy koron ok. 10,7 tysięcy złotych, zbieracz runa leśnego, w tym jagód 24,3 tysięcy koron ok. 10,7 tysięcy złotych, hodowca bydła 24,5 tysięcy koron ok. 10,8 tysięcy złotych. Brak płacy minimalnej. W Szwecji nie ma płacy minimalnej, a najmniejsze stawki w danych zawodach ustalają na mocy umów zbiorowych związki zawodowe. W praktyce ten system nie dotyczy często osób nieposiadających etatu. Wówczas otrzymują one stawki od 120-150 koron 53-66 zł za godzinę przy wykonywaniu prostych prac. Każdego roku do Szwecji przybywa 4-6 tysięcy zbieraczy jagód z Tajlandii. To doświadczeni rolnicy, którzy są w stanie zebrać dziennie nawet 150 kg owoców, czyli kilka razy więcej niż Europejczycy. W 2009 roku, gdy był słaby sezon, pozostali oni w Szwecji, gdyż nie zarobili na bilet powrotny. Od tego czasu wprowadzono dla nich pensję gwarantowaną 21 tysięcy 9,3 tysięcy. Tyle zobowiązują się im zapłacić bez względu na urodzaj firmy uzyskujące dla nich pozwolenie na pracę.
Eksperci z Tajlandii oprócz tego punkty skupu określają stawkę za 1 kg oczyszczonego owocu. Cena waha się w zależności od sezonu. Może to być na przykład 25 koron ok. 11 zł za kilogram. Wówczas zbieracze z Tajlandii, jeśli przekroczą próg obiecanej im pensji, mogą zarobić dodatkowe pieniądze. Od wszystkich innych skupowane są owoce na zasadzie akordu. W latach 90. na jagody do Szwecji przyjeżdżali Polacy oraz mieszkańcy krajów bałtyckich. Teraz decydują się na to jeszcze Bułgarzy oraz Ukraińcy. Według nieformalnej listy przedsiębiorstwa skupującego runo leśne Balsjoe Frysend Baer Tajowie zbierają dziennie średnio 133 kg jagód, Ukraińcy 60 kg, Rosjanie i Białorusini 40 kg, Polacy i Bałtowie 10 kg, a Szwedzi 4 kg. W Szwecji podatek od dochodu wynosi ok. 25-30%. A na jego wysokość ma wpływ kwota wolna od podatku, miejsce zamieszkania, region oraz gmina. Przy najwyższych dochodach od pewnego pułapu podatek zwiększa się do 40-50%.